Wracamy z naszą klasyczną serią, czyli Piwa obowiązkowe. Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Dzisiaj w ramach serii Piwa obowiązkowe piwo, które może nie jest aż tak rozpoznawalne w Polsce jak inne piwa, które się w tej serii pojawiały, ale to nie znaczy, że nie jest piwem obowiązkowym.
Jest to piwo z browaru Theakston z miejscowości Masham w North Yorkshire. I jest to klasyczny Old Ale. W ogóle sam browar jest ciekawy, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym siódmym będzie miał równo dwieście lat, więc szykuje się niezła impreza. Już sobie wpisuję w kalendarz. <laughs> Nie wiem jeszcze, kiedy to będzie, ale jest to chyba wydarzenie, na które bardzo bym chciał pojechać. Bardzo byśmy chcieli oboje pojechać.
Ja tak spojrzałeś na mnie, jakbyś czekał na moje pozwolenie. Możesz, możesz jechać.
Mogę? Mogę jechać na piwko?
Możesz jechać na piwko do Wielkiej Brytanii.
Ciekawe odnośnie tego browaru jest dwie rzeczy w sobie. Takie najbardziej ciekawe.
Trzy rzeczy.
Trzy rzeczy. Pierwsza to to, że na stałe zatrudniają bednarza, co jest bardzo rzadkie. Jest to chyba jedyny browar w U K, który tak robi. Na stałe, na pełen etat jest bednarz, który jest w ogóle uczony od młodego i tam nawet na ich stronie możecie przeczytać historię aktualnego bednarza, który się szkoli i odebrał swoje dyplomy. No w ogóle fajny klimat. Fajne to jest. I druga rzecz, że ten browar był rodzinny, następnie został przejęty przez Heinekena i w dwa tysiące trzecim roku rodzina go odkupiła od Heinekena i to się raczej rzadko zdarza. Zazwyczaj tak, koncern kupuje, koncern przejmuje marki, zamyka, ludzi zwalnia i ma to wszystko. A tutaj rodzina stwierdziła, nie, odkupujemy, wraca to tam, gdzie powinno być. Fajne. To jest taki bardzo taki pozytywny, że można, że można z nimi walczyć, z tymi podłymi kapitalistami. Ponieważ to piwo powstaje prawie od początku browaru i jest to piwo, które jest takim wzorcem Old Ale'a. Ono się, a browar twierdzi, że się nigdy nie, pewnie nie zmieniało. Oczywiście się trochę zmieniało. Natomiast jest takie bardzo tradycyjne, chmielone szyszko, w ogóle fermentowane blendem dwóch szczepów, które charakterystyczne dla tego browaru. No to jest piwo, które się dba o, to jest taki wyznacznik stylu, topowe piwo tego browaru, które ma naprawdę bardzo mocną pozycję i w niektórych lokalach w okolicy browaru możecie się napić tego piwa serwowanego z dębowej beczki w pubie. Ale tylko konkretnie wybrane tam, gdzie wiedzą, jak, jak tą, tą beczkę zadbać. No jest to fajne piwo z fajną historią. W ogóle nazwa nawiązuje do tego, że Masham miało pewien specjalny status jako miasto i właśnie było nazwane Old Peculier. To piwo po prostu widać tutaj historię w nim. Czuć tą historię. Czuć tą pubowość, czuć...
Dobra, poczujmy to.
No.
No jest to taki chyba jeden z wyznaczników stylu Old Ale. Oczywiście trochę inaczej rozumiany niż to, co robią kraftowcy.
Mhm.
Czyli nie jest to Old Ale z dodatkami, nie jest leżakowany w beczkach, nie jest bardzo mocny, bo ma tylko pięć przecinek sześć procent alkoholu, więc nie jest to mocne, ale jak zestawimy z bitterami klasycznymi, które mają poniżej czterech, to to już jest całkiem mocne.
Mhm. Barwa bursztynowa.
Tak, bardzo ładna bursztynowa, klarowna. No, bardzo, bardzo ładny bursztynek. No, piana mogła być trochę bogatsza, taka w miarę beżowa. Mam tutaj sporo suszonych owoców.
Mhm.
Przypieczona skórka chleba.
Tak, tak, właśnie to chciałam powiedzieć. No rzeczywiście te owoce w smaku są bardzo wyraźne, ale też słodowość całkiem spora.
Mhm. Co jest naprawdę zaskakujące, jak to piwo jest bogate, mając tylko czternaście plato i pięć przecinek sześć alkoholu. To, no to nie jest dużo.
Tak, to jest teorety-, no to jest prawie sesyjne piwo według standardów polskiego kraftu.
No sesyjne I P Y potrafią mieć czternaście plato, <laughs> więc tak.
No.
A to jest naprawdę tak bogate słodowo i tutaj tyle się dzieje.
Mhm.
Fajny balans. No. Oczywiście tego piwa nie można porównywać z Old Ale'ami z browarów rzemieślniczych, które mają po osiemnaście dwadzieścia plato. Nawet chyba w B J C P Old Ale się zaczyna po-, mocno powyżej czternastu. Ale to jest klasyka i to jest klasyka.
No tak, ciężko uwa-, ciężko nawet uwierzyć w to, że to jest, y, piwo do picia, w sensie nie do degustacji w niewielkich ilościach, tylko takie, które można, można wypić pintę.
No tak. Bez problemu.
No właśnie, a, a jest, y, no robi wrażenie dużo, dużo bogatszego, dużo mocniejszego piwa.
Mhm. I to jest to, co ja bardzo lubię w naprawdę dobrze zrobionych brytyjskich ciemnych piwach, że one dostarczają bardzo dużo doznań, nie mając bardzo dużo alkoholu, że można wycisnąć z tych angielskich słodów i angielskich drożdży naprawdę bardzo dużo fajnych rzeczy i nie trzeba ładować dużych ilości płatków owsianych. Więc tą słodowość naprawdę dobrym angielskim słodem można zbudować jak najbardziej. Mam nadzieję, że więcej browarów polskich się o tym przekona i takie piwa będą też w Polsce warzone częściej, albo po prostu będą sprowadzane brytyjskie.
No właśnie, bo jak to piwo do nas trafiło, opowiedz, bo to nie takie proste od czasu Brexitu.
E, tak, to jest dosyć skomplikowane czasu Brexitu. Doszło do pewnego spotkania między mną a ambasadą brytyjską i mieliśmy wspólną wizję, żeby wprowadzić te brytyjskie piwa z powrotem na polski rynek.
Udało się zgadać z dystrybutorem Piwne Mosty, więc na W F P, na Warszawskim Festiwalu Piwa na edycji jesiennej dwa tysiące dwudziestego piątego było stoisko brytyjskie, gdzie były właśnie tylko brytyjskie piwa i były klasyki właśnie jak ten, inne browary klasyczne, były browary nowofalowe. To, co zostało z tego po festiwalu, też pojechało do sklepów specjalistycznych, pubów. I mam nadzieję, że to jest początek tej akcji, że będziemy to kontynuować i że wspólnymi siłami, staraniami doprowadzimy do tego, że takie piwa będziecie mogli kupić normalnie w marketach, no nie w każdym, na każdym kroku.
W Lidlu, w promocji. <laughs>
Może też, skoro jeżeli Schlenkerla pojawia się w Lidlu, jeżeli w Carrefourze jest Lindemans w stałej ofercie, jest Duvel bez problemu dostępny, da się.
No tak, no jeżeli Schlenkerla można, no.
I te piwa przecież kosztują, no Duvel czy Lindemans nie kosztują dwa złote, trzy złote.
Mhm.
No, nic nie kosztuje teraz dwa trzy złote. I te piwa moim zdaniem też powinny się na taką półkę, powinny znaleźć swoje miejsce. I będziemy do tego dążyć. Żebyście mogli się takich piw też częściej napić. A to jest naprawdę zaskakujące. To już powtarzaliśmy, ale się powtórzymy znowu. Przy tych parametrach, jakie to piwo jest bogate, jakie jest fajne, jakie jest ciekawe, jakie jest degustacyjne. No, bardzo bym chciał spróbować wersję laną z drewnianej beczki.
Mhm.
No co, leci.
I to jeszcze w pubie brytyjskim.
I w, w pubie, takim brytyjskim, klasycznym pubie, po prostu wtedy to
Takim, w którym śmierdzi stęchłym drewnem.
nie śmierdzi, tylko pachnie.
Że jest specyficzny aromat.
Tak. I czuć po prostu tą historię. Ona jest, on jest w tym drewnie. Czuć, że to sto lat temu ktoś tego drewna dotykał i czuć jeszcze ten dotyk.
<laughs> Dobra, śmieję się, ale wiem, o co chodzi, tak.
<laughs> Nie, bez przesady, ale wiecie, o co chodzi.
No.
W takim miejscu myślę, że to piwo by smakowało jeszcze lepiej.
Mhm.
A nawet tutaj smakuje dobrze. Nie spodziewajcie się oczywiście, że to będzie super, mega, hiper gęste, ale jak podejdziecie z założeniem, jakie to ma parametry, to będziecie naprawdę zaskoczeni na plus. Będziecie, będziecie zadowoleni.
Także polecamy podczas wizyty w Wielkiej Brytanii, możecie sobie spróbować albo czekać na kolejną akcję z ambasadą brytyjską.
Trzymać kciuki, żeby takie piwa też były na stałe dostępne w Polsce i żebyście nie musieli lecieć do Wielkiej Brytanii, żeby ich napić. I widzimy się.
Za czas jakiś.